W piątek trzydziestego pierwszego maja w Miejskim Domu Kultury w Łańcucie odbyła się uroczysta gala wręczenia nagród dla najzdolniejszych uczniów z naszego miasta. Wyróżnienia wręczane przez burmistrza miasta Łańcuta Rafała Kumka, przewodniczącego Rady Miasta Adama Opałkę oraz prezes Łańcuckiego Stowarzyszenia Oświatowego Annę Kot przyznawane zostały za wybitne osiągnięcia zarówno w szkolnych konkursach czy olimpiadach, jak i na wyższych szczeblach. Laureaci to młodzi i utalentowani ludzie, dla których nauka i pasja to klucz do sukcesu, jaki zamierzają odnieść w przyszłości.
Miałam przyjemność wystartować w wielu konkursach recytatorskich, też takich muzycznych i właśnie te cztery lata szkoły muzycznej. To są naprawdę rzeczy, które no po prostu ja kocham i nie mogłabym chyba bez tego żyć. I to jest naprawdę wielkie szczęście, że można zostać jeszcze docenionym w taki sposób. Z czym wiążę swoją przyszłość? Chciałabym zostać na scenie, oczywiście. Zobaczymy, jak życie zweryfikuje te plany. Myślę, myślę o tym, żeby w jakąś stronę aktorską może pójść.
Dostałem tą nagrodę za między innymi za wyróżnienie w konkursie matematycznym imienia profesora Marszała. Bardzo się cieszę, że otrzymałem tą nagrodę. Będzie ona dla mnie także ważna, pod, gdy będę starał się dostać do liceum.
Młodzieży towarzyszyli rodzice i nauczyciele, od których, jak zgodnie twierdzą, otrzymują na co dzień ogromne wsparcie.
Myślę, że nie byłoby to możliwe bez mojej pani wychowawczyni, która, yy, która zgłosiła moją osobę do tego plebiscytu. To, jaką edukację teraz otrzymamy, będzie punktowało w naszym dorosłym życiu. Właśnie nauczyciele wszczepiają w nas tą chęć do nauki, do samorozwoju i jestem im za to bardzo wdzięczny.
Myślę, że na pewno chciałabym podziękować moim nauczycielkom z języka polskiego ze wszystkich lat, jakie mnie uczyły kiedykolwiek, bo no i mojej mamie na pewno, bo tyle wkładu, ile ona włożyła w to, żebym była tutaj, gdzie jestem, to chyba nikt inny tyle nie zrobił.
Specjalne podziękowania oraz wyrazy uznania w postaci pamiątkowych dyplomów wręczono również nauczycielom i wychowawcom wyróżnionych uczniów. Galę uświetnił występ drugoklasistów ze szkoły podstawowej numer jeden oraz Aleksandry Zych, jednej z laureatek plebiscytu, która zaśpiewała kultową piosenkę z filmu Titanic.